Siemaneczko, z tej strony Garbi25. Witam was w nowej serii z gry Football League 2026. Jest to gra oparta na piłce. To jest taka inna FIFA, można powiedzieć. Pewnie dużo osób w tą grę grało. Na pewno. Może to słyszał o tej grze. Może podobną. Stwierdziłem, że zrobię taką seryjkę z kariery. Poprowadzimy sobie jakąś drużynę. <clears throat> Ale przed tym jest jakieś wyzwanie Halloween. Ogram te trzy meczyki i zobaczymy, co to będzie. Okej. Taktyki nie chcę. Haaland, Mbappe. Aha, no. Tutaj wiadomo, w tej grze nie ma prawdziwych nazwisk, są podobne. No dobra, kogo my tu mamy? Ibrahimowicz, Modric. A to sobie wymienię do tego. Ibrahimowicz wejdzie z ławki. Dobra, lecimy. Aha. I reklama temu, fajnie. Dobra. Lecimy.
Nice block. Losing possession. Fails to keep the ball.
Nic nie było, pani sędzia.
Thank the referee for not showing a card. Threaded through. They are setting up for a quick one. A very timely interception. That's how to rob them of possession.
Mówię, będzie z tego seria. Będzie taki
Carrying the ball forward. Oh, they lose possession now. Fails to keep the ball.
Ajajaj, nie tą stronę.
Pushing it forward.
Nie tą stronę.
Losing possession.
Znaczy nic nie zrobiłem.
This is a foul.
Aha, no dobra. Niech i będzie.
Taking the free kick. Opening quarter of an hour complete.
Lecimy.
Teams looking to Establish control.
Tylko właśnie nie wiem, jaką grę, jaką znaczy grę, jaką drużynę sobie poprowadzić.
Fails to keep the ball. Beautiful through ball.
O Jezus.
Poor decision making.
Jaką drużynę sobie poprowadzić.
The shot was outrageous.
Jeśli macie coś, jakieś propozycje, kogo byśmy mogli prowadzić.
Play short to the back. Pushing it forward.
Wiadomo, te transfery i wszystko.
Through ball.
To śmiało piszcie
Knocks it towards to the front.
komentarz.
A through ball attempt. Fails to keep the ball. Crashes against the post.
Ajajaj. Łe. Nie to. No dobra. Przez przypadek, no życie. Dobra.
Launching it long. Knocks it towards to the front. Losing possession.
A i mogę tam podać. No nie pomyślałem.
Fails to keep the ball. That's a high quality stop. Fails to keep the ball.
Oj, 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 oj.
Tried a through ball.
Oj, oj.
Fails to keep the ball.
No teraz trzeba doładować brameczkę.
Forward long pass. Through ball. Losing possession.
Dawaj tą piłkę.
Fails to keep the ball. A very timely interception.
No i chyba się zakończy.
Well-timed tackle. Beautiful footwork. Nice one.
Ależ.
Well, it might still work out for them.
Haaland, ładnie. Dobra. Polecimy tak.
Firing from the Corner. Nice block. Carrying the ball forward. Fails to keep the ball.
Aha, nie mogę strzelić, fajnie.
So the final whistle is blown.
No dobra.
Going into the half-time break.
No to poleci Ibrahimowicz. I próbujemy. To jak mówię, tutaj chcę sobie nagrać jakąś karierę jakiegoś zespołu.
So the second half is underway now.
Te ogólnie też są ligi.
Losing possession.
Jest wszystko, są wszystkie ligi, jakie teraz na żywo są.
Keeping possession nicely.
Czy te puchar konferencji, itp., itd.
Losing possession.
Wszystko jest w tej grze i można ograć.
Fails to keep the ball.
Więc jeśli wam się seria spodoba, to ogramy jakiś puchar konferencji albo coś.
Losing possession. Oh, they lose possession now. Knocks it towards to the front. Well-timed tackle. A very timely interception.
Więc zobaczymy, zobaczymy.
Seeking out a passing lane. Pass back. It's in!
Jak on broni.
Plenty of power on that. What brilliant anticipation from the goalkeeper.
No. I Mbappe, mamy to. No, tak ma być.
There goes the ball.
Właśnie nie wiem, czy zagramy jeszcze jeden meczyk, czy potem wam tylko pokażę te pucharki, jak to w ogóle to wygląda.
Fails to keep the ball. Here's the delivery.
Bo ten, kto nie widział tej gry albo coś, to trzeba pokazać dla widza.
Position at the back post.
No i patrz, a mnie zrobił.
Might be able to get in behind the defence. Strikes in from distance.
Ło, a ja myślałem, że to w bramce siedzi.
Rattles the post. Trying to find the target man. Oh, great vision. Position at the back post. Beautiful through ball. Carrying the ball forward. Losing possession. Fails to keep the ball. Pushing it forward. Good ball movement and a decent position here. Knocks it towards to the front.
Ibra, Ibra.
Fails to keep the ball.
Nice block. Losing possession.
Oj, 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 panie. Co to miało być?
They are looking to create space. Great intervention that ended the opposition players pushing forward. Through ball. Might be able to get in behind the defence. Might be able to get in behind the defence.
Sorry, ja tak nic nie mówię, ale wiecie.
Seeking out a passing lane. Forward long pass.
No i kolejny meczku.
Referee has blown the whistle and we have a final score.
Dobra. Statystyki ładne. To sobie potem zagram. O, to wam pokażę. Tutaj widzicie. O, eliminację Pucharu Międzynarodowego dodali. Karierę, tutaj zacząłem grać City. Ale to usunę. O, macie kluby. Macie ligę. Faza grupowa Mistrzostw Europy. Faza ligowa. Puchar Ligi Europejskiej. O. Azji. Tyle tego jest. Jest jeszcze o Puchar Narodów Azji. No jest tego mnóstwo, no. Tutaj, żeby to wszystko ograć, nawet jeśli, to kurde. Od groma odcinków będzie. Tutaj macie nawet kobiety. Jak ktoś lubi, to grać kobietami. Jak na przykład ktoś gra w FIFA, no to tu może sobie śmiało popykać. No i co? No i to by było chyba na tyle. Wiadomo, za reklamy sobie możecie oglądać kostiumy. Ja sobie wybrałem tego. No w sumie weźmiemy tego. Tak bardziej pod Halloween. <coughs> Sorki. No i co? Taki odcinek zapoznawczy. Żebyście tam zobaczyli, co to jest za gra. Mniej więcej. Ja to zobaczę, jak to wypali, jak będzie dużo wyświetleń i wszystkiego. Komentarzy. Jak wam się spodoba ta seria z tej gry, no to przysiądę do nagrywania. No i co? No i polecimy z karierą. Chyba że wybierzecie jakiś puchar. To cały ogramy od A do Z.
Może się uda wygrać jakiś. Zobaczymy, no to zależy, to jest kwestia was. No dobra, to co? Jeśli wam się podoba, to zostawcie subskrypcję. Lec lecimy po 300 subów. Łapkę w górę, komentarz. No i co? No i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Siemaneczko.